Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z taką paczuchą, e, troszeczkę nudną, ale połączymy ten film e, troszeczkę z wyjazdem do Odpalaj, który już, już niebawem. Nagrywam tą, ten unboxing jeszcze przed samym wyjazdem. Tam pewnie dostaniemy troszeczkę rzeczy na testy, więc wam po prostu to połączę razem e, z tą paczuchą e, i zobaczycie sobie, co tam udało się wyrwać na testy. Stąd też chciałbym powiedzieć, że zapowiadam pierwszy konkursik w tym roku, konkursik dla osób, które wspierają kanał e, od jakiegoś czasu lub dla nowych wspierających, którzy zaczną wspierać. Pamiętajcie, że chyba najniższy próg wsparcia to jest pięć złotych, więc tak naprawdę niewiele. Pierwszy konkursik. Zaraz Wam powiem troszeczkę więcej o tym, jak to widzę, jaka będzie, jaka będzie procedura na, na losowanie, kiedy będzie to losowanie. Najpierw pokażę Wam, co sobie tutaj zakupiłem. E, zakupiłem właśnie cztery kosteczki na testy i na, i na takie luźne strzelanie. I też na nagrody dla Was. E, może przestawię statyw, żeby tu było wszystko widać. Jak widać, logo Danger Hobby, czyli kosteczki z S R Piro od Bogusia. Kosteczki Danger, Danger Hobby Trotyl, szesnastostrzałowa kosteczka w kalibrze trzydzieści osiem milimetrów. W tym roku troszeczkę słabo z dostępnością S R Piro, ale udało się wyrwać w całkiem przyzwoitej cenie. Rok produkcji możecie sobie tutaj spojrzeć, to jest zresztą to jest nowa świeżynka na ten rok, także cztery takie kosteczki wpadły na, na mówię, jedną wezmę sobie właśnie na, na wyjazd do Odpalaj. Także teścik pewnie tej kostki zobaczycie już, już niebawem. Jedną sztukę przekazuję na konkursik, czyli dla osób, które wspierają kanał Śmiechol, Śmiechol będą, będą, oso- będą te osoby mogły wziąć udział oczywiście w losowaniu tej kosteczki za darmo. Nie jest dużo wspierających, także szanse macie duże. Jeżeli ktoś się zdecyduje, to, to myślę, że taka kosteczka w grudniu na Sylwestra, no myślę, że nikt by, nikt by nią nie pogardził. trzydzieści osiem milimetrów, fajnie strzela, fajne efekty, także myślę, że przypasuje to każdemu. Zapraszam do wsparcia. Losowanie zrobimy pewnie jakoś w pierwszej połowie grudnia, żeby przed świętami, żebyście mogli sobie taką kosteczkę na spokojnie jeszcze odpalić przed Sylwestrem albo w Sylwestra, jak ktoś będzie chciał. Myślę, że fajna, fajna opcja, bo kosteczka Za praktycznie e, dwie stówki bez rabatów, więc e, myślę, że na bogato. No kurczę, no jak ktoś wspiera kanał Śmiechola, to też ma szansę na, na grube nagrody, a też wiadomo, jak to ja, zawsze coś tam do tej paczuszki dorzucę, pewnie jakiś kubeczek jeszcze, jakieś może petardki dwugramowe z Albanii, także na pewno e, warto, bierzcie udział, bo, bo naprawdę warto, myślę, że myślę, że spoko. Spoko konkursik na start, później zrobimy też coś takiego luźnego dla wszystkich, ale póki co na razie tak to wygląda. Kolejna sztuka, no i kolejne dwie. E, mówię, jedną odpalimy na teście, teście w odpale, na, na, na małym zlocie, jedną na konkursik przeznaczam, a dwie dla siebie na takie małe, luźne strzelanie sylwestrowe, jedno może w Sylwestra, a jedno sobie zostawię na przyszły rok. Zobaczę, jak tutaj sytuacja w ogóle z tym S R Piro będzie. Wiem, że coś tam do odpalaj wpada, jakieś termo, jakieś uranium, ale <laughs> ile tego będzie, e, tego tak naprawdę nikt nie wie, pewnie niedużo. E, także, także mówię, no cztery takie kosteczki udało się wyrwać w całkiem przyzwoitej cenie, więc postanowiłem je sobie zakupić i przeznaczyć jedną dla Was na teścik. To macie całą, e, całą infografikę, jak to wszystko wygląda. No, prezentują się fajnie. Mam nadzieję, że dadzą radę. Sprawdzimy Bogusia, czy ten film rzeczywiście nie był podkręcony. <laughs> Mam nadzieję, że nie, że mm, warto było zakupić, bo zamówienie za ponad siedem stówek, dobrze mówię, sześć stówek, no troszeczkę tutaj, troszeczkę tutaj było, wyjściowo oczywiście bez jakichś tam rabatów, także tak to wygląda. Doklejam Wam zaraz wypadzik z odpalaj, produkty jakie tam nabyłem, a to już na tyle, także cięcie i lecimy dalej. Co, lecimy z podsumowankiem, niedziela dzisiaj. Takie małe zakupy wpadły, powiem Wam, że jestem trochę zdarty. dwadzieścia zero trzy od Triplexa. T X B pięćset osiem, kostka po prostu sztos moim zdaniem. E, cały kartonik, także łapcie póki, póki są na stanie. X B trzydzieści zero osiem, takie małe popierdółki znalezione na magazynie. Co my tutaj jeszcze mamy? Mm. Jest X B trzydzieści trzydzieści jeden dwa razy. Kosteczka z serii Profi. Tutaj mamy J W czterysta cztery tysiące jeden. Aktora znalazłem starego na magazynie, także przytuliłem. Tam na dole jest Brokat Crown. Tutaj są czteropaki e, wulkanów od Jorge. Tam też stroboskopy jakieś, fontany No Limitsa.
Jeszcze prezent od Pyrosa na teścik, także troszeczkę tego towaru wpadło. Nie będę wszystkiego rozpakowywał, bo mi się naprawdę nie chce. E, także kończymy, kończymy ten odcinek. Wypad jak najbardziej udany, niebawem relacja z wypadu do Odpalaj. Troszeczkę potestowaliśmy. O, tam jeszcze gigant z Jorge się schował. Także mówię, no troszeczkę tutaj wpadło towaru, troszeczkę dostaliśmy, troszeczkę zamówienie z Odpalaj, które już miałem tam przygotowane na sobotę do odbioru. Także naprawdę bardzo dobry wypad. A Great Choice, kostka dwanaście na dziesięć. Ja jestem po prostu nią zachwycony. Robię sobie zapasy. W triplexie już chyba jej nie ma, także warto, warto, naprawdę warto.